Archeolodzy w Wilczycach po raz kolejny odkryli niezwykłe miejsca pochówku sprzed czterech i pół tysiąca lat. To znalezisko to unikatowy obiekt grobowy, przyznał doktor Tomasz Boroń z Instytutu Etnologii i Archeologii Polskiej Akademii Nauk w Warszawie, który kolejny rok z rzędu nadzoruje prowadzone badania archeologiczne w małej podsandomierskiej miejscowości. Tegoroczne znalezisko pochodzi z kultury ceramiki sznurowej. Prowadzone badania są kontynuacją wcześniejszych badań, które rozpoczęły się w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Wizyta archeologów w Wilczycach już nikogo nie dziwi, czego nie można powiedzieć o archeologicznych odkryciach, które z roku na rok są coraz bardziej zaskakujące. Podobnie jest z tegorocznym odkryciem. Jak przyznał doktor Tomasz Boroń, jest to wyjątkowe odkrycie, ponieważ obiekty niszowe, dwukomorowe to duża rzadkość na Wyżynie Sandomierskiej.
Jesteśmy już no, od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, ale wcześniej badania dotyczyły osadnictwa magdaleńskiego, a od dwa tysiące jedenastego badania dotyczą osadnictwa neolitycznego i wczesnobrązow-, i wczesnobrązowego. W tym roku, oprócz znaczy standardowych obiektów w stylu y, piecowiska czy jamy osadowe, udało się odkryć e, bardzo unikatowy grób niszowy dwukomorowy. E, to jest, to jest w tej chwili jest to chyba drugie albo trzecie znalezisko na Wyżynie e, Sandomierskiej. Generalnie jest tak, że jest zejście, jest tylko jedna nisza. Tutaj natomiast e, jest jedno zejście i od tego zejścia odchodzą e, dwie nisze. Jedna większa, prawdopodobnie główna, gdzie pochowano dwóch dorosłych osobników e, po układzie anatomicznym, a czy po układzie, nie anatomicznym, tylko po układzie jakby mm, ułożenia zmarłego, uznaliśmy, stwierdziliśmy, że to jest e, mężczyzna i kobieta. Natomiast w niszy górnej, mniejszej, pochowano e, dziecko w, prawdopodobnie w wieku od dwóch do czterech lat.
Czyli możemy sądzić, że w tym jednym to jest grobowiec rodzinny.
Znaczy przy, no, przy takim założeniu, yy, raczej du, dużej dozie prawdopodobieństwa można uznać, że, mo, że te osoby mogły być sobą spokrewnione. To jest też rzadkość, bo, bo generalnie jest tak, że w tych niszach no, najczęściej chowano jednego osobnika. Rzadko dwóch. Natomiast, tak jak powiedziałem wcześniej, obiekty niszowe dwukomorowe to jest duża rzadkość.
W archeologiczne poszukiwania co roku chętnie włączają się studenci, dla których to ciekawa lekcja w praktyce.
Bardzo często zastanawiało mnie, co było w miejscach, które znam, które lubię, czterysta, pięćset, tysiąc lat temu. Stąd się wzięła właśnie ciekawość. Dużą rolę też odegrali historycy w szkołach, do których uczęszczałam.
Tak więc tutaj właśnie leży taka moja podstawa zainteresowań archeologicznych.
W trakcie poprzednio prowadzonych badań archeologom udało się natrafić na znaleziska kultury magdaleńskiej. Badacze znaleźli tam niespotykane wcześniej na ziemiach polskiej figurki Wenus, wykonane z krzemienia oraz jeden z najbogatszych grobów w Europie Środkowej, datowany na trzecie tysiąclecie przed naszą erą. Niezwykłym odkryciem jest również pochówek dziecka. Z wizyt badaczy zadowolony jest również wójt gminy Robert Paluch, który przyznaje, że Wilczyce to miejscowość z bardzo bogatą historią, o czym świadczą kolejne archeologiczne znaleziska.
Cieszę się bardzo, bo, bo to też jest promocja dla naszej gminy. Zresztą kiedyś takie rozmowy już były przeprowadzone, żeby tutaj w tym miejscu no, zrobić taki skansen archeologiczny. I, i takie przymiarki też nasza gmina robiła w tym kierunku. Niemniej jednak trzeba powiedzieć, że to są bardzo duże koszty i gdyby się pojawiła możliwość dofinansowania tego typu inwestycji, to na pewno byśmy to uczynili i, i byłaby to duża atrakcja turystyczna dla osób zwiedzających na przykład Sandomierz, bo, bo kiedyś takie rozmowy były, żeby był to szerszy pakiet i ktoś, kto by przyjeżdżał zwiedzać Sandomierz, również mógłby przyjechać i, i zobaczyć stanowiska archeologiczne w Wilczycach.
Wyniki prac dotyczące podsandomierskich odkryć publikowane były i są w najważniejszych światowych czasopismach naukowych. Tegoroczne wykopaliska w Wilczycach zakończą się w połowie sierpnia.